Tak, to dobry pomysł. Dzięki, Brecken.
Siemaneczko, z tej strony Darvvin. Gramy sobie w Dying Light, jak możecie zobaczyć. I odkryłem coś bardzo... Tak jak zobaczyliście. Coś bardzo dziwnego, że Crane bardzo... Patrzcie, wejdź sobie, wejdź. Nie chcę go kopać. Crane bardzo przypakował nogi. Nie wiem, co się odwala w tym Dying Light'cie, ale każde kopnięcie... Dokładnie, tak wygląda każde kopnięcie Crane'a. A patrzcie, z dwóch nóg jak wywali kopa. Akurat to był palący, to nie było widać. Na przykład tutaj. No, to ten zombie leci na paręnaście kilometrów. Taka sytuacja. Jeszcze Brecken nam coś tam mówił, że o tej Troi, bo nie zdążyłem włączyć nagrywania. No i chciałem wam zajmować czasu tym, jak biegnę. Bo jeszcze mamy iść do innego miejsca. Myślałem, że tu już nie będzie innych miejsc. A jak mamy iść, no to trzeba ostatni domek oczyścić. A ten domek całkiem jest daleko, więc chciałem wam zrobić ten cięcie. Ale po ostatnim złym bardzo zachowaniu OBS-a, to przyciął film i to tak niefajnie, akurat dużo fajnych rzeczy się działo. Zrobiło mi się trochę szkoda. Ale dobra tam. Właśnie tak się pozbywa zombiaków. Nie wiem, o co chodzi. Czy to jest jakiś lag, błąd, czy może Crane naprawdę jest tak, ma tak przybite nogi od biegania po tym mieście. Ale on chyba przesadza trochę z tą siłą, moim zdaniem. Wszystko, co jest z używaniem nóg, to łamie każdego zombiaka po prostu. Jeden cios i po zombiaku jest. I od razu jest taka sytuacja, bo mamy tą broń dla typa dać. Trzeba dokończyć wszystkie misje, bo nie wiadomo, czy będziemy mogli wrócić. Dawaj, wespnij się. O, to jest piękne po prostu, te kopnięcia. Tutaj, okej, koreczki włączone. Teraz pozbywamy się zombiaków. Właśnie, kurna, te kopy są przesadzone chyba. Dobra, myślałem, że wypadł przez ścianę zombiak. Jeden kop i zombiak nie żyje. Okej, taka jest ta sytuacja, tak się to dzieje. Ale po prostu nie wiem, o co chodzi, czy to jest normalne. Jak ktoś chce, może mi oczywiście napisać w komentarzu, czy to jest normalna sytuacja. Że Crane tak przybija sobie nogi. Że kurde, taki paker z niego. Teraz trzeba jeszcze dać broń dla tego ziomka naszego. No i wszystko już mamy oczyszczone. Jakieś zrzuty tylko pozostawały. Takie Dziwne te rzeczy pozostawały. Teraz trzeba lecieć tutaj, tam gdzie zaznaczyłem. No patrzcie, jest sobie ten. Żegnaj, jestem na drugim końcu mapy. Wślizg. Wślizg tak samo. Nie wiem, on tak jest przybity. Jednym kopem rozwala zombiaki na pół. To jest tak piękne. To jest tak satysfakcjonujące uczucie. Bardzo chciałbym się dowiedzieć, czy to jest normalne. Bo wydaje mi się, że to jest jakiś lag po prostu, że on jest tak przybity. Patrz.
Cholerny drań!
No, widzisz?
Trzymajcie to z daleka!
Już, zabiłem to. Zabiłem to.
Dzięki.
Właśnie.
Myślałem, że nie przeżyję.
Więc to na 1000% jest lag moich nóg. No bo to nie jest normalna sytuacja. Bo to nie jest normalna sytuacja, że się laguje jakiś ziomek, bo nie wie, co się stało z tym zombiakiem, jak wyrwał takiego kopa. Więc naprawdę nie mam pojęcia. Chyba sam tym potworem, tym najmocniejszym, powinna być mocniejsza walka jakaś. Taka, że naprawdę... O nie. Że naprawdę potężna. Ale to wyszło jednak na to, że niekoniecznie. Że był trochę żałosnym potworem. Mam ten bydlak ogromny. Dwoma zombiakami naraz. Prawą nogą w prawego, lewą w lewego zombiaka i po sprawie. O, tutaj widzicie, to ten ziomek, któremu pomogliśmy. Co jest? Co jest? No co, chodź tu. Już cię nie ma. Jesteś w innej galaktyce. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale te kopy są potężne. Gdzie tu się wchodziło? Tutaj, dobra, na windę trzeba na pewno. Zobaczmy, czy kwatermistrz ma dla nas coś. Oczywiście, dziena. Tego nie potrzebujemy, bo to jest syf. I dla Dauda, czy tam dla jakiegoś ziomka, nie pamiętam, jak się nawet nazywał. Trzeba dać tu broń. Daud. Daud.
Szkoda, że nie została jeszcze jakaś fajna misja poboczna. Tam z chęcią by zrobił, bo teraz troszkę o, strzał wybuchających z chęcią też. Bym z chęcią sobie zrobił, bo byłoby teraz taka idealna misja, żeby nie robić głównej. A tu jednak nie tym razem. Nic nam tu nie zostało. Masz, ziomek.
Masz? Świetnie. Proszę, to jest obiecany klucz do mojego lombardu. Wiesz, kiedyś był najlepszy w mieście. A jak już mówimy o lombardzie, zrobiłbyś dla mnie coś jeszcze? Chciałbym, żebyś mi stamtąd coś przyniósł. I tak tam pójdziesz, no nie?
Ach, co takiego?
To jest... <laughs> Tylko się nie śmiej, okej? Figurka Raya McCalla. <laughs> Wiem, że to brzmi głupio, ale mój syn ją bardzo lubi.
O, to idealnie jednak. Zapomniałem, że on daje nam jeszcze klucz do Lombardu. To będzie idealna, krótsza misja. Już biegnę. Okej, potrzebujemy znaleźć jakąś figureczkę dla jego syna. Bez problemów. Ale typ, daliśmy mu Glocka, taki trochę taki podejrzany, może kogoś zastrzeli. Ej, może on to zrobił specjalnie, żebyśmy poszli od razu. Jak myślicie? Jak zrobił to, żebyśmy poszli od razu, to trochę tak chamsko to zrobił. Ktoś teraz pozabija tam. Nie macie. Przeleciał pół miasta, nie wiem coś z tymi kopami, one są tak potężne. Siup! Zombiaki latają. O, będzie idealny ten, <laughs> latające zombiaki. Odcinek bardzo będzie się kwalifikował do tego, co się dzieje. Bardzo będzie się kwalifikował. Dwoma naraz. Nie wiem, powinien chyba poćwiczyć to. O, czekaj, nie trafiłem, nie trafiłem. O! Dobre przyłożenie. Jak daleko polecisz ty? Kurde, trochę go zrzuciło. Ciebie też. Tych muszę normalnie się pozbywać akurat. Potężny kop zombiaka. Kop jest tak potężny, że zombiaki latają.
Nie wiem, głowa z tych zombiaków zostaje w innym miejscu niż ciało. Przez tego kopa. Bardzo mi się nie podoba ten wybuch. Wpadaj do ognia znowu. Dobra, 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 dobra. Szybkie są, nie? Szybkie nie przyjmują takich ładnych ciosów. Się oddalamy. Powolutku. Ale pozbywając się przy okazji następnych zombiaków. Bo ładnie się nimi rzuca. Pięknie się nimi rzuca wręcz. Sekunda, zombiaczki. Poziom zwinności trzeba ulepszyć. Mocne kopnięcie z wyskoku. Kurde, co za gałgan, przeżył to jeszcze. Umrzyj, no właśnie, ziomek. Teraz możemy przetestować mocne kopnięcie z wyskoku. Jakieś takie? Ej, jeszcze nie osłabiło mi mocy? Moc mojego kopnięcia! Nie. Nie, okej. Jest jeszcze bardziej potężne. Pewnie trzeba oczyścić tej okolice. Z chęcią się tym zajmę akurat. Bo tak fajnie się rzuca tymi zombiakami, to jest bardzo przyjemne. Umiejętności szybko się wbija. Dobitka. Siu, do innej galaktyki. Siu. Patrzcie. Cyk, no. To jest pozbywanie się. Zombie. O, dopiero spadł. Nie, to jest tak piękne, co tu się odwala. Już nie powinien raczej żyć. Zbyt dużo wibracji. Czemu to jest takie potężne? To już sprawia mi satysfakcję, jak ja to robię. O. <laughs> Crane samymi nogami pozbędzie się połowy miasta. A i po co nam ten klucz był? Daudzie, okłamałeś nas. Każdy jakiegoś magazynku to jest z tyłu. O. Jakbyśmy otworzyli na spokojnie wytrychem też. Nie przeszkadzaj. Zamykamy się. Możemy przeszukać wszystko. Apteczka. Jakieś chemikalia. Szczerze mówiąc, porozwalamy to na części. Wytrychy. Wytrychy się bardzo przydadzą. A jeszcze broń do karabinów jakaś. Kurde, dobry miał lombard, czyli jak broń do karabinów sprzedawał.
Coś też jest? O, figurka. O, to co mieliśmy akurat dla niego wziąć. Coś tu jeszcze jest? O, notatka. Okay, wytrych wzięty. Wszystko chyba. Możemy teraz porozwalać ten syf. Na pewno nie będziemy go używać na 1000%. Też. To także. To także. Okej. Wszystko rozwalone, co nie potrzebujemy. I zombie chce się pobawić? Jest bez głowy po kopnięciu. Nie, to jest zbyt potężne. Dobra, dobra, przyłożenie, przyłożenie! O, ale poleciał! Nowy rekord. Dobra, dobra. Tutaj nad tym spróbuję walnąć. Kurde, nie podbiłem. Nie wyszło akurat.
Uwaga wszyscy, mówi Brecken. Jeśli ktoś spotka Dauda, niech szybko sprowadzi go do wieży. Jest uzbrojony, powtarzam, uzbrojony. Podczas ucieczki postrzelił strażnika.
O, choroba.
No właśnie. Coś tak myślałem, że tak nie będzie prosto. O, nad, kurde. Rozpadł się na trzy części, teraz zombiek nawet. Podbity? Tak idealnie po prostu. Nad idealny kop. A już, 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 pomagam. Jesteś? Zawsze służę pomocą, oczywiście. Możesz dać mi nagrodę? Tak trochę szybszym tempie niż czołganiu się. Dziękuję. A ten zombie gdzie idzie? Gdzie ty idziesz? Do sklepu? No właśnie, na przykład ten taran jest jakiś żałosny, ale to... Inna galaktyka jest osiągana. Crane powinien prowadzić jakiś ten... Ekspedycje albo podróże kosmiczne dla ludzi. Byłoby lepsze niż pracować dla jakiejś GR. Dobra, dwa naraz. I też dwa naraz. To jeszcze plecy mamy.
Po schodach w górę wślizg. Drugi zombiak w ogóle zniknął. Też pojawił się w innej galaktyce. Nie wiem, Crane tak biegając po tym mieście. Tak szczerze mówiąc, on by pozbył się każdego zombiaka. Już zombie by brakowało po prostu. Jego umięśnionych nóg, żeby mógł dalej ćwiczyć. Ale mamy przyszłość dla Crane'a, jeśli skończą się zombiaki albo wyjdzie stąd. Podróże kosmiczne. Właśnie, dwóch naraz nawet. Parami będzie mógł. Tylko wymaga to dobrego ustawienia się od ludzi. I można sobie rzucać. Chodź, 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 dostaniesz kopa mocnego. Ale unik dobry, dobry, dobry unik. Już nie. Czekajcie, ja też tak mogę robić? Tak! O! Bo dostajemy punkty za to, że te zombiaki tak lecą te kilkaset metrów. Sam nie wiem. Czekajcie, muszę sobie wystawić tego zombiaka. Chodź, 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 chodź. Chodź, kochany, chodź. Dobrze. Dobrze, dobrze. I zobaczmy, czy dostajemy punkty. Pewno teraz tak, bo rozbił się od drugiego. Ale teraz. Ale teraz też, bo umarł. Okej, ale to jest po prostu piękne. <laughs> Piękniejsze rzecz chyba niż to nie widziałem.
Halo? Naprawdę muszę z panem pilnie porozmawiać.
Ja nie. Co ty dalej do mnie gadasz? Dziwny jest jakiś. Przez ściany do mnie krzyczy jeszcze. Masz coś dla mnie? Oczywiście nie.
Słyszałem eksplozję przed tym, jak budynek się zawalił.
No tak myślałem, że ten dał taki podejrzany troszeczkę. Tu broń wysyła nas jeszcze po jakąś misję. A ja pierdzielę. Wszystko chcemy pomóc, wychodzi nagle źle. Wow, wow, wow.
Co tam się stało? Słyszałem strzały. Wiedziałem, że kiedyś nie wytrzyma. Tylko skąd wziął broń? Dobrze, że nikogo nie zabił.
Wow, wow, sorry mordy. No dobra, to nie tutaj.
Jakby co, ja mu wywalę kopa. Po prostu dla typa. Typ dostaje szybkiego kopa na dziąsło. Po sprawie.
Co się stało? Gdzie jest Dawud?
On uciekł. Do tego zabrał mojego synka.
Powiedz mi, co się stało.
Od tygodni chciał stąd odejść, ale ja uważałam, że to zbyt niebezpieczne. Sprzeczaliśmy się o to. Potem dorwał skądś broń, zabrał wszystkie pieniądze i porwał Samiego. Zabrał mojego syna.
Wiesz, dokąd poszedł?
Powiedział, że wie, jak się wydostać, ale nic więcej nie wiem. Nie chciał mi powiedzieć.
Zapowietrzyła się kobieta.
Jak on mógł to zrobić? Skąd wziął broń?
Przepraszam, to moja wina. Powiedział, że potrzebuje broni, żeby was stąd wydostać.
La, la, la. La, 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 Dawud mnie nie chce. Nie chciał mnie już od lat. Teraz ma już wszystko, czego chciał.
Odzyskam twojego syna, Salmo. Nie wiem jak, ale to zrobię.
Na pewno go odzyskamy, prowadząc nasz program kosmiczny. No, co jest naprawdę ten poziom przetrwania już.
Dawud, odpowiedz mi! Odpowiedz mi, skurwysynu!
Nie ma potrzeby krzyczeć, Crane. Próba podążenia za mną też jest bezcelowa. Powiedz Salmie, że mi przykro. Nie miałem wyboru. Sami będzie bezpieczny, przysięgam.
Czekaj, nie! Dawud? Gdzie jesteś? Niech to szlag.
Więc taka sytuacja. Mamy jakąś misję z nim, czy nie? Nie. Została nam tylko główna. Na mapie. Dobra, nie możemy tego sprawdzić nawet. Ale wydaje mi się, że to już była ostatnia misja na ten odcinek. W następnym odcinku idziemy do sektora 0. No to siemaneczko.